Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o liczeniu nominałowym w liczarkach ilościowych. Pokażę Wam, co to jest, czemu Wam się ta funkcja przyda i czemu warto wybierać liczarki, które posiadają funkcję nominałową. Zaczynajmy! Liczenie nominałowe to namiastka liczarki wartościowej. Jak to działa? Najpierw wybieramy nominał, który liczymy, potem wkładamy banknoty i otrzymujemy wynik. Jest to wynik pomnożony ilość razy wartość nominału, który wybraliśmy. Po co to może być nam potrzebne? A pokażę Wam. Najbardziej nam się o, przydaje to w momencie podsumowania gotówki na koniec dnia. Potrafi to bardzo przyspieszyć naszą pracę. Opcja nominałowa w praktyce. Zaczynamy od tego, że wybieramy nominał na liczarce. I wybieramy po kolei nominały, które będziemy liczyć. W moim przypadku mam trzy nomina-, nominały, dziesiątki, dwudziestki i pięćdziesiątki. Jak będziecie ich mieli więcej, jedną czynnością, którą będziecie musieli dokładać, jest zmiana nominału. W naszym przypadku zaczynamy od dziesiątek i klikamy najważniejsze sumowanie, należy sobie przycisnąć. Zaczynamy od banknotów dziesięć złotych. Wiemy, że mieliśmy siedemdziesiąt dziewięć sztuk, co daje kwotę siedemset dziewięćdziesiąt złotych. Zmieniamy sobie teraz banknoty na dwadzieścia. Na ekranie mamy łączną wartość, jak także łączną ilość sztuk, a u góry wiemy, że mieliśmy dwadzieścia złotych, mieliśmy dziewięćdziesiąt sztuk banknotów. Łączne mamy podsumowane tutaj ilość łączną i wartość z dziesiątkami. Teraz zmieniamy na pięćdziesiątki i wkładamy nasze pięćdziesiątki. I w tym momencie wiemy, że banknotów pięćdziesiąt złotych było sto sztuk, co daje nam łączną kwotę z trzech nominałów siedem tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt złotych. Dzięki temu możemy szybko podsumować kasę, kasę na koniec dnia, dzięki czemu zaoszczędzimy nasz cenny czas. A teraz przejdźmy do podsumowania. Podsumowując, e, funkcja nominałowa jest bardzo przydatna w normalnym użytkowaniu liczarki, ponieważ bardzo skraca czas pracy, który codziennie wykonujemy. Warto zwrócić uwagę, żeby wasza liczarka posiadała funkcję nominałową. W naszej ofercie nawet PayScan C sto trzydzieści posiada funkcję nominałową, więc za niewielkie pieniądze możecie już dostać tą funkcję. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia.